Siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj kolekcjonujemy i zajmujemy się słodkimi zwierzakami.
Obiecuję Wam, że nic słodszego dzisiaj nie zobaczycie. Jeszcze w połączeniu z nami powiało skromnością, co? Zabieramy Was do Pet World. Chodźcie razem z nami.
W mojej ekipie jest już słodki kotek, y, są też dwa pieski i słodka bąbelka biedronka. I misja y, na teraz to otworzyć y, trzy jajka. Dwa już mam otwarte, więc pędzę sobie od razu po trzecie jajeczko. Chyba tutaj je sobie otworzymy. Ok, co my tutaj mamy? A, znowu kociak!
A ja mam na razie w swojej ekipie niedźwiedzia, świnkę, pieska i krowę. Jeszcze w moim plecaku skrywają się jakieś zwierzaki, ale z tego, co już zdążyłam się zorientować, to tylko cztery mogą ze mną podążać. I moim celem jest złamanie osiemnastu pick-upów, czyli po prostu muszę zbierać kasiurę. Także pozbierajcie ją chwilę ze mną i zaraz zobaczymy, jaki będę miała kolejny cel. A co tam u naszej Sylwii i jej zwierzaków? Właśnie patrzyłam na mistyczny las. Ja potrzebuję czterdzieści tysięcy, żeby to otworzyć, a mam trzydzieści pięć, więc jeszcze muszę troszeczkę nazbierać, ale myślę, że moje zwierzaki mi w tym ekspresowo pomogą, z tym, że ja najpierw się skupię na swoim obecnym celu i trochę tej kasy wydam, bo muszę otworzyć aż dziesięć jajek.
Mam nadzieję, że zaraz tą kolejną areę sobie otworzymy. No dobra, lecimy. Ja lecę z pierwszym jajkiem. Znowu mam pieska. Lecimy z następną niespodzianką. Znowu piesek.
No to teraz nie uwierzysz w to, co ci powiem. Ja już otworzyłam pięć jajek, właśnie otwieram szóste i mam same psy. Nie wiem, o co chodzi, ale dzisiaj jest wysyp psiaków w Pet World.
Dobra, lecę pięć jajek od razu. Co my tutaj mamy? Jest i świnka! Mam też krówkę. Lecę z następnymi jajkami. A, i same koty i pieski.
A ja na dziesięć otwartych jajek trafiłam dziewięć psów i jedną rzadką krowę. Także nieźle było, ale widzicie, ja już mam trzydzieści osiem tysięcy, więc jeszcze chwilę sobie tutaj pobiegam i zaraz otworzymy kolejną areę, Mistyczny Las.
Widzę, że tutaj oprócz pieniędzy i takich gwiazdek możemy też zbierać jedzenie chyba dla naszych zwierzaków. Ja właśnie zebrałam sobie jakieś jabłka. Widzę tutaj też banany. E, idę zbierać więcej pieniędzy. Ej, ja już mam sześćdziesiąt tysięcy pieniędzy.
A ja mam czterdzieści dziewięć i nie zwlekam, bo chcę otworzyć Mistyczny Las. I klikam, ej, uwaga, co się dzieje? Czy na pewno chcesz kupić Mistyczny Las? No, pytasz czy wiesz? Rozbiło mi się wielkie szkło i wkraczam do tej pięknej krainy z grzybkami, muchomorkami. Tu wygląda jak w bajce, dosłownie jak w jakiejś Alicji w Krainie Czarów.
Też tutaj wbijam do ciebie od razu. O, wow, faktycznie! Jak tutaj jest pięknie. Wow, jakie tutaj są mistyczne zwierzaki. Ależ to pięknie wygląda. Co my tutaj możemy zbierać? Oczywiście są jajka do otwierania. Ja już jestem ciekawa, jakie jajko tutaj możemy otworzyć. No dobra, wow, takie fioletowe i mam tutaj czarnego kota.
Wiesz, co jest najlepsze? Ja stoję właśnie przed szrom jajkiem, które kosztuje trzysta tysięcy. Jest to przepiękny muchomorek, który po prostu wygląda no jak z bajki wyciągnięty prosto, ale ja troszkę będę musiała się napocić, żeby go otworzyć. I teraz będę miała zagwozdkę, czy zbierać na tropikalne wybrzeże, które kosztuje ponad milion monet, czy może jednak otworzyć sobie jajko za trzysta tysięcy.
Ja już mam dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Możesz zajrzeć do swojego plecaka i użyć tutaj kilku rzeczy, które masz pozbierane. Ja mam na przykład pozbierane jakieś jabłka, którymi mogę nakarmić moje zwierzaki. Mam też na przykład jakiś popcorn i dzięki temu nasze zwierzaki przechodzą kolejne poziomy, są coraz większe i szybciej nam zbierają pieniądze.
Ej, masz rację, mogę nawet użyć pięć od razu i nakarmić e, moje kochane zwierzaki, które mi tutaj pomagają. I masz rację, one przeskakują na kolejne poziomy. Tu jest jeszcze troszeczkę tańsze jajko. Znalazłam właśnie coś takiego jak magia jajko. Ono kosztuje czterdzieści pięć tysięcy, więc teoretycznie mnie na nie stać. I ja oczywiście jestem bardzo ciekawska i chcę je otworzyć. E, I zaraz od razu sprawdzamy tą magiczną skorupę. Ej, co to było? Ja nawet nie zdążyłam tego przeczytać. Jakiś sekretny zwierzak, który od razu wskoczył mi do plecaka. Co to było? To musiał być jakiś psiak, bo ja już na pewno coś takiego miałam.
Szrom jajka za trzysta tysięcy. Mogę otworzyć jedno takie jajko. O, jak ono pięknie wygląda, taki grzybek. I mam tutaj unikatowego zwierzaka, który jest po prostu takim fioletowym grzybkiem.
No i właśnie to jest to jajko, o którym ja mówiłam, że będę miała zagwozdkę, czy otwierać tropikalne wybrzeże, czy wydać aż trzysta tysięcy na jajko. Widzę, że Sylwia mnie wyprzedziła i już sama je otworzyła, ale chyba nie było warto, co?
Yy, szczerze? Nie za bardzo.
No właśnie o tym myślałam. Ja teraz, słuchajcie, zbieram kasę ile się da. Na razie mam tylko niestety sto dwadzieścia sześć tysięcy. Boję się, że tej kasiury mi tutaj trochę zabraknie, żeby otworzyć to tropikalne wybrzeże, a ono mnie mega ciekawi. Ja bardzo chciałabym zobaczyć, co tam jest.
Ja tutaj się rzuciłam na tę kasę, nie zostawiam ani grosza nigdzie. Moje zwierzaki wariują, zbierają mi tych pieniędzy tutaj mnóstwo. Już mam prawie pół miliona.
Ej, to szybko ci idzie zbieranie tej kasy. A zauważyłaś, że ona się tak jakby nie odradza? Ona jak już jest zebrana z tych miejsc, to już nie można jakby do niej wrócić, prawda?
Tak, zgadza się. Widzę, że mam tutaj jeszcze jakiś prezent do odebrania. Co to takiego? A, y, dostałam chyba jakieś małe wzmocnienie.
A powiedz mi, czy zbierasz te takie niebieskie gwiazdki, które leżą obok pieniędzy?
Zbieram je.
A widziałaś może już, na co można je wydać?
Jeszcze nie widziałam, ale je zbieram. Zbieram też jedzenie dla moich zwierzaków. Ile ja mam tutaj kasy? Prawie siedemset tysięcy już.
Sylwia ma chyba jakieś kody, bo mi to tak szybko nie idzie. Ja mam dopiero dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Ja nie wiem, skąd ona bierze tyle kasy.
Ja mocno ulepszyłam swoje słodkie zwierzaki.
A, ty tak poszłaś.
I one teraz ci więcej zbierają. Dobra, zwracam to, co przed chwilą powiedziałam. Jednak ta kasa się odradza po chwili w tych samych miejscach. Dobra, no to ja idę w ślady Sylwii, bo jeśli jej tak szybko idzie zbieranie tej kasy, to ja tutaj muszę, słuchajcie, mocno popracować nad moimi zwierzakami, które tutaj muszą przeskoczyć na maksymalnie najwyższe poziomy, więc chyba zużyję całe jedzenie, które dla nich mam, żeby one mi jak najwięcej tutaj zebrały.
Powoli zbliżam się do miliona. Moja ekipa zwierzaków tutaj dosłownie szaleje. Wszędzie, gdzie się tylko nie pojawi i są pieniądze, to one w chwila moment mi wszystko tutaj zbierają. Pamiętasz, ile jest potrzebne do tej nowej miejscówki, aby ją otworzyć?
Milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jeśli dobrze pamiętam. Ja teraz się skupiłam na ulepszaniu moich zwierzaków i będę cię gonić.
Idę otworzyć tropikalne wybrzeże.
Patrzcie na to, jak ja wyczyściłam moją spiżarnię. Nie zostało mi nic poza tymi biletami. Słuchajcie, dzięki temu mam już prawie milion, widzicie? Ja nawet nie patrzyłam na te pieniądze, a one dosłownie zaczęły same wpadać do mojego konta. Żałuję, że nie zrobiłam tego od razu, bo już pewnie byłabym w tym tropikalnym wybrzeżu.
No dobra, pęka mi tutaj ta ściana. Co my tutaj mamy? Ej, faktycznie jest milutko i fajnie, bo my tutaj mamy, słuchaj, palmy i plażę.
No nie wierzę, Sylwia już się tam wygrzewa, słuchajcie, a ja jeszcze intensywnie pracuję nad tym, żeby do niej dołączyć, chociaż już mi naprawdę dużo nie brakuje, bo mam już milion i sto pięćdziesiąt tysięcy, więc jeszcze, jeszcze chwilka i przeteleportuję się do tego cieplutkiego gniazdka.
No niestety, tutaj naprawdę trzeba zbierać bardzo dużo tych monet. Ja chcę iść otworzyć sobie jajko, które jest właśnie tutaj w tej arei. I to jest takie jajko, wygląda jakby było zrobione z piasku, ale jest za półtora miliona.
Spójrzcie na to, wypstrykam się do zera, bo mam dosłownie tyle, ile potrzebuję na otwarcie tropikalnego wybrzeża, czyli milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy. I ja podchodzę do tej wielkiej szyby. Czy na pewno chcesz kupić? Oczywiście, że chcę. Rozbija mi się to wielkie szkło. Wow, jak tutaj jest cudownie, cieplutko, milutko. Tu mnie ktoś zaprasza na jakiś szalony karnawał i od razu widzę, że to jest kolejna area, którą my możemy otworzyć za horrendalnie wielkie pieniądze, bo aż za dwadzieścia pięć milionów.
Tak, jest mega drogie, więc otwieram i mam tutaj, ej, rzadkiego jakiegoś e, chyba e, żółwika, tak mi się wydaje.
Żartujesz? <laughs>
Ale spoko, kolejne jajko, które wygląda jak palma, kosztuje e, prawie pięć milionów.
Wow, no to Sylwia pocisnęła, ja nie wiem, nie byłoby mi chyba, e, byłoby mi chyba szkoda, słuchajcie, takiej kasy na to jajko, ale z drugiej strony, no po coś te areę otwieramy, żeby właśnie zobaczyć, co za tajemnice się tutaj skrywają.
A widzicie, ja dopiero co otworzyłam tropikalne wybrzeże, a już mam ochotę zobaczyć, co jest za szalonym karnawałem.
Zmieniłam sobie zwierzaka i do mojej ekipy wzięłam sobie tego zwierzaczka, który chyba jest jakimś takim żółwikiem. No i teraz zadanie, muszę go porządnie tutaj nakarmić, no bo on dopiero jest na początkowym poziomie. Daję mu wszystko, co mi tutaj zostało. Dostaję jabłka, dostaję ananasy, dostaję zielone jabłuszko, jeszcze ostatnie dwa ananasy. No i na razie mam go na poziomie czwartym.
O nie, to już jest przegięcie, zdecydowanie. Tutaj widzę jakieś jajko i jestem ciekawa, czy to jest zamek z piasku. A, to jest właśnie to, co Sylwia otworzyła za półtora miliona. Ogólnie wygląda naprawdę pięknie z tymi chorągiewkami. E, I też jestem ciekawa, co tam jest, ale ja tyle kasy na to jajko nie mam, więc muszę zdecydowanie ją nazbierać i wtedy zadecyduję, na co ją wydam. Ja właśnie się zorientowałam, że mam tutaj takie prezenty, które mogę odebrać. To są darmowe prezenty codzienne. Jest tutaj też szansa na sekretnego zwierzaka, ale niestety na razie mi się nie udało. Dostałam tylko jakieś łapki. Tutaj mam jeszcze puchar, za wyklute jajka też mogę coś odebrać. I to akurat jest spoko, bo w momencie, kiedy gramy, to po prostu nam się dodatkowe nagrody zbierają, no i też kasa na konto wędruje. Sylwia, jak tam twój stan konta?
Mam cztery miliony.
Wow, ale ty, ja nie wiem, co ty zrobiłaś z tymi swoimi zwierzakami, że one tyle ci nazbierały.
O nie, ale ten żółwik jest słodki, widzę go tutaj zaraz obok, jest naprawdę przesłodki. A też sobie zobaczę te prezenty, mam tutaj dwa do odebrania. Dostałam jakieś bonusy chyba, nie wiem dokładnie co to jest. Tutaj mam kolejne rzeczy do odebrania za to, że odblokowałam, odblokowałam kolejne obszary i zniszczyłam rzeczy.
Ja naprawdę zastanawiam się, jak Sylwia to robi, bo mnie już po prostu boli ręka od tego, słuchajcie, klikania w te pieniądze. One wtedy tak jakoś szybciej do nas trafiają, a ja mam tylko pół miliona tutaj.
Myślę, że już pozbieram sobie tutaj ostatnie pieniążki, bo jestem ciekawa, jak wygląda to takie drogie jajko. Chciałabym je otworzyć. To jedno tutaj za półtora miliona już sobie otworzyłam, więc pędzę tutaj do tego. Czy już mnie na nie stać? Mam ponad sześć milionów. sześć i pół miliona, więc otwieramy sobie tutaj to jajko. Niestety tylko jedno.
To jest niemożliwe. Przed chwilą, Sylwia, miałaś cztery miliony. Ja mam sześćset tysięcy, czyli w tym czasie, gdzie ty uzbierasz dwa i pół miliona, ja uzbieram dwieście tysięcy. Ty grasz na jakichś kodach, przyznaj się.
Nie mam żadnych kodów, ale trafiłam zwierzaka rybnika. Jest to taka fioletowa rybka. E, fajnie, no bo im rzadsze zwierzę, im droższe, to ono więcej pieniędzy nam zbiera.
Wow. Ekstra! Bardzo, bardzo Ci zazdroszczę. Pokazałaś nam naprawdę coś wspaniałego. Ja nie wiem, czy jestem w stanie uzbierać choćby na jedno jajo, które się tutaj znajduje, ale oczywiście będę się starać. Mimo wszystko Sylwia pokazała Wam naprawdę wyjątkowe jaja w tym właśnie świecie.
Idę dalej zbierać pieniądze, mam ochotę jeszcze tutaj troszeczkę ich pozbierać. Chciałabym znaleźć jedzenie dla moich słodkich zwierzaków, a tutaj niczego niestety nie widzę.
Wcześniej tutaj było więcej jakichś takich ananasów, owoców, kokosów.
Ja udało mi się uzbierać cztery ananasy, więc dla tych głównych zwierzątek dałam po jednym. Mam jeszcze jakąś malinkę e, i truskawkę, więc wszystko co mam od razu moim zwierzakom tutaj wręczam i trzy pierwsze mam na poziomie trzynastym.
No co jest, moje zwierzęta są głodne, dajcie mi tutaj jakieś jedzenie. Wydaje mi się, że na tej tropikalnej wyspie jest po prostu mało tego jedzenia.
Też mi się tak wydaje. Ej, właśnie odpaliłam sobie jakąś deskorolkę i przemierzam cały ten tropikalny świat w ekspresowym tempie i po prostu tak szybko chyba jeszcze nigdy się nie przemieszczałam. I nawet, słuchaj, pływam po oceanie. Ja jestem daleko, daleko stąd.
A może coś fajnego tam znajdziesz, bo tam są jakieś takie wyspy.
Właśnie po niej pływam, ale niestety dalej wypłynąć się nie da, tylko między takimi skałami tutaj, z których można sobie skoczyć. Ale na jakiejś małej wysepce znalazłam jakiś skarb. Poczekajcie, tu jest skrzynia ze skarbem i mogę ją otworzyć naciskając E. Stop, stop, bo tu mi czasami ta opcja znika. Jest. Otwiera mi się skarb i ile tutaj będzie? <gasps> Dostałam dwa robuxy, jakieś eliksiry i pięćset jakichś gwiazdek. Poczekajcie, gdzie to jest? Gdzie ja to dostałam?
No to trafiło Ci się nieźle, bo ja też trafiłam na jeden prezent, w którym miałam mnóstwo pieniędzy wcześniej, ale żadnych innych nagród nie było.
A czy ja mogę gdzieś te zobaczyć, gdzie jest ten prezent, który właśnie wylosowałam? Gdzie to?
Ja znalazłam tutaj kolejną skrzynkę, wyskoczyło z niej mnóstwo pieniędzy. Ja mam osiemnaście milionów, Iska.
Widzę na pewno eliksiry, słuchajcie. A, i tutaj są eliksiry zwiększające X P, podwajają nam X P, e, dają wybranemu zwierzakowi czterdzieści tysięcy, ale nie widzę tych, to chyba były robuxy.
Otworzyłam kolejną skrzynkę i mam już ponad dwadzieścia.
Ja, słuchajcie, teraz włożyłam na siebie <laughs> i na moje zwierzaki wszystkie możliwe eliksiry i my pędzimy, pe-, pędzimy teraz zbierać kasę. Jestem ciekawa, czy te eliksiry coś nam dały. I chyba faktycznie dały, bo zobaczcie, w jakim tempie teraz to moje konto się zapełnia. Dosłownie w dziesięć sekund mam już milion, a przed chwilą miałam pół miliona, więc szybko uzbieramy na jakieś jajo. Żartujesz? To ty zaraz będziesz mogła otworzyć kolejny świat. Gdzie ty masz te skrzynki? Pochwal się, gdzie je znalazłaś.
Pochwalę się, one są na początku w tym pierwszym świecie. Tam jest w ogóle najwięcej pieniędzy i tam najszybciej jest wszystko uzbierać. Jest najwięcej jedzenia, no i są też skrzynki pochowane.
O, ty nie wierzę. Cofam się na tej deskorolce szybko do tego pierwszego świata i szukam skrzynek, bo może mi też się uda zebrać Ekstremalnie dużą ilość kasy. No gdzie są te skrzynki?
Wow, i nawet jakiś prezent wielki otworzyłam.
Otrzymałeś jeden token Robux. Właśnie coś takiego mi się teraz pokazało. Nie wiem za co, skoro nic nie zebrałam. I faktycznie widzę tutaj mnóstwo jedzenia, mnóstwo pieniędzy, ale skrzynek żadnych. Czy może Sylwia wykorzystała mi je tutaj wszystkie?
Szukaj, szukaj w krzakach, za krzakami, pod drzewem, no bo one są tak dosyć mocno pochowane.
Nie wierzę, ja to teraz ani jednej nie znalazłam jeszcze. Coś mi tutaj ściemniasz chyba.
Wypraszam sobie, ja nie gram na żadnych kodach, ja tutaj po kolei, o proszę bardzo, moje zwierzaki wykorzystuję, one z radością zbierają mi pieniądze. Mam dwadzieścia osiem milionów. Ile ja potrzebuję do kolejnego świata?
Wydaje mi się, że dwadzieścia pięć? Już chyba powinnaś iść zobaczyć, czy możesz go otworzyć.
Ja już teraz zrezygnowałam z pieniędzy, mam, y, uwaga, uwaga, trzydzieści trzy miliony, no i pędzę teraz tam na koniec, y, sprawdzić, czy ja już mogę otworzyć sobie kolejny świat.
Serio, zwiedziłam na tej deskorolce tutaj cały świat i ja nie mam ani jednej skrzynki. Spojrzałam wszędzie, dosłownie wszędzie, wszędzie pod drzewami. Jeszcze tutaj sobie popatrzę w tym drugim świecie, ale naprawdę nic tutaj nie znalazłam. Czyli Sylwia ma po prostu inaczej to wszystko i ma więcej tych skrzynek.
Szalony karnawał! Wchodzimy, wchodzimy, pęka mi tutaj ta ściana. A, jestem w wesołym miasteczku, wow, światła zgasły. Okej, wygląda tutaj mega magicznie. Jest taki klimat cyrkowy. Mamy tutaj, no nie wierzę, karnawał jajko do otworzenia za piętnaście milionów złotych. I to jest chyba to droższe jajko. Idę zobaczyć teraz do tamtego jajka, bo jedne są droższe. O nie, to drugie jest za osiemdziesiąt milionów.
Mi nie pozostaje nic innego, jak z tym światem się pożegnać na otwarciu jednego jajka, na które mnie stać, bo uzbierałam półtora miliona. Sylwii poszło znacznie lepiej, jeśli chodzi o kasę dzisiaj, e, więc otwieram ten zamek z piasku i mam unikalnego zwierzaka, który dołącza do mojego grona i mega się z niego cieszę, mimo wszystko.
Ja na sam koniec odbieram sobie jeszcze tutaj nagrody. Mam już szesnaście milionów, więc mogę otworzyć sobie to jedno karnawałowe jajko. Dobra, sprawdzamy, co my tutaj mamy. Jajko wygląda jak wielki cyrk. Mamy różowego balona.
Wow, ja Sylwii zazdroszczę, jak słyszę, co ona tam zbiera, ale wiecie co, ja zobaczę to wszystko na filmie.
Na sam koniec jeszcze sobie nakarmię moje zwierzaki i myślę, że już powoli kończymy. Dzięki wielkie, kochani, że byliście razem z nami. Ta gierka jest przesłodka, no i przede wszystkim te słodkie zwierzaki są idealne.
Mówiłam, że nic słodszego dzisiaj nie zobaczycie, no i nie kłamałam. Do zobaczenia, pa pa!